Hej, cześć, siemaneczko ludziska, jestem Dratwa, witam was w kolejnym odcinku serii Pokemon Platinum. Lecimy sobie teraz do Snowpoint City, ponieważ jeszcze tu nam trzy miasteczka zostały do odblokowania. Musimy znaleźć teraz Snowpoint, gdzie ono tu było Snowpoint. Lecimy naszym balonem, zostaliśmy ostatnio mistrzem Pokémon, więc nic nam tu już nie powinno być straszne. Tu ogólnie na nas czeka właśnie ten gościu. Co jest? Czy chcesz popłynąć do strefy walki? No czemu nie? Zobaczmy, co to jest. O, Cynthia idzie. Domyślałam się, że tu się zjawisz. Dobrze, że poczekałam. Sądzę, że to dobrze, że nasz świat ciągle się zmienia. Oczywiście nie chcę, żeby stał się tym, o czym marzył tylko jeden człowiek. Świat, który przyśnił się Cyrusowi, nikt go nie chce. Mój wymarzony świat to miejsce, gdzie wszyscy dzielą się swoją radością, gdzie Pokemony i ludzie, którzy je otaczają, mogą się z siebie cieszyć. Pragnę, by świat stał się miejscem, gdzie każdy ma uśmiech na twarzy. Nasza planeta byłaby wiele lepsza, gdybyśmy wszyscy dążyli do tego celu. Chcę, żebyś nadal podróżował do wielu odległych miejsc. Chcę, żebyś wciąż spotykał nowych ludzi i Pokemony. Przybyłam całą drogę, żeby ci to powiedzieć. Twoje horyzonty znowu się poszerzają, jeśli odwiedzisz strefę walk. Mam nadzieję, że nasze ścieżki jeszcze się przetną. Dobrze, Cynthio, mam nadzieję, że też. A my zobaczmy, co tu jest. A ja w drogę. No to płyńmy, prowadź. Zobaczmy, co to jest ta strefa walk. O, w ogóle po lodach. O, Kakarotto tutaj też jest? Ale przecież mają wstęp tylko mistrzowie. O, hej Dratwa, co tak długo? Wisisz mi 100 pokedolarów. 100 milionów pokedolarów. Zresztą zapomnij o kacie. Chodź lepiej za mną, dobra? No, Pokecenter jest tu, a tu co? O, elitarna czwórka. Dratwa, próbowałem dostać się do strefy walki, znaczy właśnie tutaj. Potem zjawili się ci kolesie i zaznaczyli coś tam marudzić. Niby chcą mnie sprawdzić, czy się nadaje. I takie tam. Jakbym musiał komuś cokolwiek udowadniać. Walczymy razem? Tak, ja przy kolumnie włóczni. Pokazamy im, na co nas stać. Empoleon na pierwszym miejscu. Dobra, jedziemy z nim.
Koło z elitarnej czwórki sali zaczniemy. Okej. Robi się gorąco. Okej, nam ognisty mistrz ognistych Pokemonów was próbuj. Próbije. Chyba pobije powinno być. A próbie. Dobra, Pokemon poddano was próbie. Ja zaczytać nie potrafię już. Sprawdzę, jakie Pokemon dusze. Nie mam pojęcia, jak się w to wplątałem, ale niech będzie. Zademonstruj mi... Okej, likę. Pokażmy im, na co nas stać. To znaczy ja na pewno, a ty nie wiem, bo ty od razu żeś się poddał, nawet żeś nie szedł do elitarnej czwórki. Luxray i Houndoom. No z Luxrayem mogę mieć problem z Empoleonem, ale z Houndoomem jak najbardziej nie. Walcz. Wodospad, czemu nie? O, słoneczny dzień. Okej, Staraptor pokonał Houndooma, niestety dla mnie. O, ale użył na szczęście na Staraptorze. O, Tortera. Tortera akurat się przyda tutaj na Luxraya, o ile w ogóle trafi w tego Luxraya. No dobra. W sumie użyjmy tego. Oj, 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 będzie boleć Torterę. Oj, Kakarotto, twoje Pokemony są do niczego tutaj. Użyjmy. O, wyleczył się. A czemu tak się na nim wkurzyliście? Kurde, jeszcze przeżył niestety. Ała, ała, ała. O, Snorlax. No Snorlax to może się przydać. Zaboli? Zaboli. No, go nie zaboli tak bardzo. A, jednak trochę zabolało, trochę poczuł. Tylko Luxraya trzeba w końcu pokonać. Paul, chodź. Flareon, dobra, wstrząs. No i super, padł. Ty też padniesz. A Snorlax? Jak tam Snorlax trzyma się? No, trzyma się na 1 HP.
Tylko wstrząs mi tu został dla niego. No sorry, ale twoje Pokemony no niestety się nie przydają tutaj w ogóle. Lepiej jakbym nawet sam walczył. No i wstrząs ostatni raz. <clears throat> No i super. No i Paul, pokazałeś gdzie ich miejsce. Hej, nie przepal nas. To już przesada. Haha, no cóż za pojedynek. W kombinacji naszych Pokemonów pozostaje wiele do życzenia, ale nie może nam odmówić siły. Obiecać, że zrobimy to kiedyś ponownie. Ja upewnię się, żeby ten kolo trafił do domu. Widzisz, jestem teraz silniejszy, co? Okej, spadam do strefy. Co biega? Co do... <clears throat> Tatuś? He? Haha, no proszę Kakarotto, ale wyrosłeś. No dobra. No i Dratwa, nie widzieliśmy się od wieków. Twoja matka powiedziała, że wyruszyłeś na obszar walki. Przybiegłem więc, żeby cię znaleźć. Chcecie więcej się podjąć wyzwania strefy bitewnych? Strefa składa się z 5 ośrodków. Każdy z nich skupia się na walce. Każdy też własny zestaw zasad. Okej. Oczywiście, żeby wygrać w którymkolwiek, musisz być naprawdę dobry. Cieszę się, że tak świetnie sobie radzicie. Wracam tam, gdzie zwykle przystępuję, zaznaczyć do wieży bitewnej. Będę tam czekał na wasze wyzwanie. <clears throat> Mój tata jest super, co? Zawsze przechodził prosto do rzeczy. Zgadzasz się, co? No bez... Okej, strefa jest pod... Chcę być taki wspaniały jak mój tata. Tato to jeden z powodów, dla którego zdecydowałem się zostać trenerem. Oto co ja mam zrobić teraz. Czy mam od razu kogoś wyzwać, a może po prostu jeszcze potrenować? Okej, zdecydowanie. Najpierw muszę być silniejszym dużo. Nareszcie tu dotarłem. Nie muszę się już śpieszyć. A ty co? Hej, hej! Właśnie widziałem waszą walkę. Jesteście niesamowici. W taki sposób rozprawić się z elitą. A właśnie, cześć, nazywam się Bóg. Bak? Okej. Zazwyczaj trenuję w obszarach przetrwania albo górskich. Powinien się tam wybrać, tam dopiero można się napakować.
Okej, czyli w sumie tutaj nic nie ma, tylko takie... O kurde, witamy w strefie walki. To jest pierwsza wizyta, zapraszamy tędy. Negatywne walki, świetnie. Wszyscy nasi goście mają prawo do aktualizacji nagrywek w potrzebie. Strefy walki, pozwól, że zajmę się twoją... Zobaczmy. Gotowe, cyk, proszę bardzo. Zaktualizowaną, ok, nasza ekipa z przyjemnością wyjaśni ci działania poszczególne obiekty. Wchodzą w skład strefy walki. Ja mogę mówić tematy ogólne. Masz jakieś pytania? Nie. Dobra, czyli nie idę jeszcze tą, bo chcę zobaczyć ogólnie. Pierw się wyleczy i zobaczymy w ogóle, co tutaj jeszcze się dzieje. Kilka sekund nam to zajmie, no super. Jeżeli to są tylko takie walki poboczne, to raczej już nie będę robił więcej odcinków, no ale... Zobaczymy, o co tu chodzi, tak by the way. Jeżeli to jest taka druga liga, no to... No, to są tylko berry, a tutaj czemu nie mogę przejść, przepraszam bardzo. Jesteś, o, przepraszam, walki, musisz koniecznie odwiedzić strefę walki. A ty? Czyli tutaj ogólnie nic nie ma. To jak się dostać do tych dwóch pozostałych miast? Chyba nic mi innego nie zostało, jak po prostu wejść tam, bo tu nigdzie nie mogę tak przejść czy siak. Tutaj na dół gdzieś? Nie. Są po prostu jakieś domki, dobra. No to idziemy. Wejdźcie do strefy walki, okej. O kurde. Próbujemy. Okej, okej. Jakieś targi. Wieża bitewna. No tutaj jeszcze gdzieś mogę iść. A w ogóle pokażcie mi mapę, jak to wygląda na mapie. No właśnie, tu do góry i tam. Nie mam zielonego pojęcia. Okej. Wychodźmy, idźmy po prostu tam do środka, do tej hali. Bo z tej strony też nie ma przejścia dalej, żeby iść do kolejnego miasta.
Nie. Dobra. Co się cofie jednak do środkowej i idziemy na środkową bitwę. Okej. Okay. Sobie zapiszę i co? Witamy w wieży bitewnej, twoim przeciwnikiem po kolei. W pokojach multibitew. Multibitew nie, bo to są chyba te... Pojedyncza walka chcę. Aha, i to jest takie... To wybierzam Paula. Wybiorę, kogo tu jeszcze tak bym mógł wybrać. No Simba niech idzie drugi. I Paulinę, po czemu nie? Zatwierdź. No. Jak dużo, jak niedawno była zapisywana gra. 5 dni później. Oj, świetnie. Lecimy, nie śpimy. Wychodzimy. Okej, tutaj do tej sali. Aha, tutaj już nie jest przetłumaczone. Jakie tu mają w ogóle poziomy przeciwniki? A, bo tutaj zrobili na 50. No to tutaj by mi się przydało jak najbardziej chyba ten. Crazy Frog. Ojojoj, oszołomił nas. Ale wstrząsy dają radę na spokojnie. A wstrząsy jesteście typem normalnym, więc... Lupany bym miał większą przewagę, ale też spadła na hita, więc okej. I Voltorb, wstrząs jak najbardziej. No i Paul rozłożył wszystkie trzy Pokémon twoje. Mhm. Odpocznę.
Co, wywaliło mnie? No, wywaliło mnie. Dobra, czyli takie walki po prostu są pojedyncze. Myślałem, że to ogólnie jest jakaś... Co mogłem jeszcze się zapytać takiej trzeciej osoby, o co chodzi. Bo tam były multi, to są takie podwójne i ogólnie. Witam wieży bitewnej, jesteśmy twoim przeciwnikiem pokojek. Aha, to jest Wi-Fi, czyli internetowe, dobra, czyli to już mnie nie interesuje całkowicie. A to jest multi bitew. Nie chcę multi. Czyli co, czyli to już by było chyba wszystko w tym odcinku. Zobaczyliśmy, o co tu chodzi i ogólnie no mi się to jakoś zbytnio już nie podoba. Więc ogólnie przeszliśmy całą grę. No okej. To co? Ja wam dziękuję bardzo za obejrzenie chyba tego materiału już. Bo tutaj chyba nic, no. Więc co, ja dziękuję za obejrzenie tego materiału. Pamiętajcie o komentowaniu, subskrybowaniu, lajkowaniu. Co będzie kolejne? Szczerze mówiąc, nie wiem. Nie myślałem jeszcze, jaką serię kolejną zacząć. Może Pokémony X albo Y. Nie wiem. Tak się właśnie zastanawiam. Zobaczymy. Do tego czasu jeszcze mam dużo. Więc co? To by było na tyle. Na razie. Czołem. No i cześć.